W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, zaczynam ten dzień z Tobą, bo bez Ciebie nawet wolna niedziela potrafi być nerwowa. Dziękuję za to, że wstałem i że świat znowu dostał szansę, a ja razem z nim. Dziękuję za ludzi, których mam obok i za tych, za których mogę się dziś spokojnie pomodlić. Dziękuję za ciszę poranka, w której łatwiej usłyszeć, co naprawdę dzieje się w sercu. Dziękuję za Twoją obecność, która nie zależy od mojego nastroju. Chcę Ci oddać ten dzień taki, jaki jest, z jego prostotą i z tym, co we mnie poplątane. Naucz mnie zaczynać od Ciebie, a nie od listy spraw do załatwienia. Daj mi dzisiaj łaskę uważności, żebym nie przeleciał przez niedzielę jak przez przystanek. Uporządkuj moje myśli, kiedy uciekają w rozproszenia i jałowe kręcenie się wokół siebie. Daj mi pokój w relacjach, zwłaszcza tam, gdzie łatwo o spięcie przez drobiazgi. Naucz mnie mówić mniej, a słuchać więcej, żeby nie dokładać hałasu do hałasu. Umocnij we mnie pragnienie dobra, które robi się bez reklamy i bez tłumaczeń. Daj mi serce miękkie wobec ludzi, a twarde wobec pokusy zniechęcenia. Prowadź mnie tak, żebym po tym dniu był bliżej Ciebie, nie tylko po niedzieli. Święty Franciszek Salezy powiedział: bądź cierpliwy we wszystkim, a przede wszystkim wobec siebie. To zdanie trafia we mnie, bo ja nieraz chcę natychmiastowych efektów od siebie, od innych i od Ciebie. A Ty prowadzisz krok po kroku, bez pośpiechu i bez pogardy. Ta cierpliwość nie jest pobłażaniem, tylko mądrą miłością, która umie czekać na dojrzewanie. Uczy mnie też, że surowość wobec siebie często wcale nie jest świętością, tylko ukrytym lękiem. Daj mi dzisiaj łaskę spokojnej pracy nad sobą, bez biczowania się i bez udawania, że jestem kimś innym. I przypominaj mi, że Ty nie rezygnujesz ze mnie po pierwszym potknięciu. W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. To słowo prostuje moje myślenie. Nie wygrywa ten, kto wszystko kontroluje, tylko ten, kto umie oprzeć się na Bogu. Ubogi w duchu to nie człowiek bez ambicji, tylko ktoś, kto nie buduje życia na własnej pysze. Ty pokazujesz, że królestwo zaczyna się tam, gdzie człowiek przestaje grać twardziela i uznaję prawdę o sobie. To także zaproszenie, żebym przestał udawać przed Tobą i przed ludźmi, że ogarniam wszystko. Daj mi dziś odwagę prostoty, przyznać się do braków, poprosić o pomoc, odpuścić niepotrzebne napięcia. Niech Twoje błogosławieństwo wejdzie w moje konkretne sprawy, nie tylko w pobożne myśli. Duchu Święty, prowadź mnie dzisiaj drogą prostoty i zaufania, żebym żył tym słowem w realnych decyzjach. Przyjdź, Duchu Święty, przemień nasze wewnętrzne napięcie w święte odprężenie. Przemień nasz niepokój w kojącą ciszę. Przemień nasze zatroskanie w spokojną ufność. Przemień nasz lęk w nieugiętą wiarę. Przemień naszą gorycz w słodycz Twej łaski. Przemień mrok naszych serc w delikatne światło. Przemień naszą obojętność w serdeczną życzliwość. Przemień naszą noc w Twoje światło. Przemień zimę naszych dusz w Twoją wiosnę. Wyprostuj nasze krzywe drogi i wypełnij naszą pustkę. Oczyść nas z pychy, pogłębij naszą pokorę. Rozpal w nas miłość, zgaś w nas zmysłowość. Spraw, abyśmy widzieli siebie, jak Ty nas widzisz, abyśmy mogli poznać Ciebie, jak Ty nas widzisz, abyśmy mogli być szczęśliwi według Twego słowa, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.